Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.
Dzisiaj w audycji kulinarnej pieczone bataty z miodem gryczanym, czosnkiem i fetą. Zanim jednak przepis, garść informacji o dniu dzisiejszym. Dzisiaj bowiem Światowy Dzień Pszczół, obchodzony dwudziestego maja. To globalna inicjatywa O N Z, której celem jest zwiększenie świadomości na temat krytycznego znaczenia pszczół dla naszego przetrwania. Światowy Dzień Pszczół został oficjalnie ustanowiony w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku. Data dwudziestego maja upamiętnia urodziny pochodzącego ze Słowenii Antona Jansy, osiemnastowiecznego pioniera nowoczesnego pszczelarstwa, który jako pierwszy nauczał pszczelarstwa na uniwersyteckim poziomie i podkreślał rolę pszczół w rolnictwie. Pszczoły wymierają w alarmującym tempie. Główne zagrożenia obejmują intensywne praktyki rolnicze, monokultury, nadmierne stosowanie pestycydów, zmiany klimatu oraz utratę siedlisk. Tak naprawdę każdy z nas może przyczynić się do ochrony pszczół poprzez proste działania w codziennym życiu. A najskuteczniejsze sposoby to sadzenie różnorodnych rodzimych roślin kwitnących w różnych porach roku, kupowanie surowego miodu od lokalnych pszczelarzy zamiast produktów przemysłowych, unikanie stosowania pestycydów, fungicydów czy herbicydów w naszych ogrodach i tworzenie wodopojów dla pszczół. A jak należy taki wodopój przygotować? Wystarczy zostawić płytką miskę z wodą na zewnątrz i właśnie tyle będzie wystarczające, by pszczoły mogły z tej wody korzystać. Pszczoły widzą ultrafiolet, dzięki czemu potrafią dostrzec specjalne wzory lądowania na kwiatach niewidoczne dla ludzi. Badania pokazują, że pszczoły są w stanie rozróżniać liczby do czterech i rozumieją pojęcie zera, co czyni je jednymi z nielicznych zwierząt z taką właśnie zdolnością. Jedna królowa może złożyć nawet do dwóch tysięcy jaj dziennie. Wydziela specjalne feromony, które regulują zachowanie całego ula. To tak zwana naturalna chemiczna kontrola. Pszczoła potrafi machać skrzydłami około dwieście razy na sekundę. Może pokonać do kilkunastu kilometrów dziennie w poszukiwaniu nektaru. Poza tym pszczoły mają doskonałą pamięć przestrzenną, potrafią zapamiętać trasę do setek kwiatów. To może teraz garść ciekawostek o miodzie. W naturalnych warunkach szczelnie zamknięty miód może przetrwać wieki. Ma praktycznie nieograniczoną trwałość. W grobowcach faraonów znaleziono miód mający ponad trzy tysiące lat, który nadal był jadalny.
Miód zawiera enzymy wytwarzające nadtlenek wodoru, działa przeciwdrobnoustrojowo i wspomaga gojenie ran. Ma właściwości antybakteryjne, antywirusowe i przeciwzapalne. Miód z gryki jest cenny i przede wszystkim ma intensywny smak. Lipowy jest jasny, lekko miętowy, a rzepakowy niemal biały i bardzo słodki. W Polsce i Niemczech można znaleźć najwięcej odmian miodów klasyfikowanych według źródła pochodzenia nektaru. W Polsce wyróżnia się ponad dwadzieścia rodzajów i przodujemy w tym, jeżeli chodzi o nasz kraj. Aby wyprodukować jeden kilogram miodu, pszczoły muszą zebrać około trzy do czterech kilogramy nektaru, czyli odwiedzić około cztery miliony kwiatów, przelecieć nawet kilkadziesiąt tysięcy kilometrów właśnie w tym celu. Pojedyncza pszczoła wytwarza przez całe swoje życie około jedną do półtorej łyżeczki miodu. Najdroższy miód świata pochodzi z Turcji i jest to tak zwany miód, a właściwie eliksir z jaskini. Centauri Honey, taka jest jego nazwa, a kosztuje nawet kilka tysięcy dolarów za słoik. Dojrzewa naturalnie w jaskini i ten proces dojrzewania trwa kilka lat. Pszczoły żyją na każdym kontynencie oprócz Antarktydy. W starożytnym Egipcie miód był używany jako środek płatniczy i składnik balsamów do mumifikacji. W średniowieczu w Polsce również płacono nim dziesięcinę oraz daniny. Chiny są największym producentem miodu na świecie. Rocznie produkują ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy ton miodu. Jest to jedna czwarta światowej produkcji. W roku dwa tysiące piętnastym w Rumunii stworzono największy słoik miodu na świecie. Miał pojemność tysiąc pięćset dwanaście litrów. Jego masa to ponad dwie tony. Trafił oczywiście do Księgi Rekordów Guinnessa. Miód w Biblii pojawia się ponad sześćdziesiąt razy, między innymi w wyrażeniu kraina mlekiem i miodem płynąca. Dzisiaj w naszym przepisie zastosujemy miód gryczany. Powstaje on z nektaru zbieranego przez pszczoły z kwiatów gryki zwyczajnej, która kwitnie od końca czerwca do sierpnia. Gryka kwitnie intensywnie, ale krótko, dlatego miód gryczany zbiera się tylko raz w sezonie. Ma ciemną, niemal brunatną barwę, a im ciemniejszy, tym bardziej intensywny w smaku. Zawiera bardzo dużo rutyny, która wspomaga naczynia krwionośne, wzmacnia ściany żył i tętnic. Zawiera też więcej żelaza niż inne miody, polecane osobom z anemią i osłabieniem. Ma silne właściwości przeciwutleniające, chroni komórki przed stresem oksydacyjnym. Ponadto miód gryczany stosowano i nadal się go stosuje jako naturalne wsparcie w profilaktyce chorób serca, miażdżycy i nadciśnienia. A Polska to jeden z największych producentów miodu gryczanego w Europie.
W przepisie właśnie po taki miód sięgamy, jeżeli jednak nie mają Państwo miodu gryczanego, ale mają inny, również naturalny, można go użyć do pieczonych batatów. Składniki dzisiejszej potrawy, a tą potrawą są pieczone bataty z miodem gryczanym, czosnkiem i fetą, są następujące. I są to składniki na jedną, dwie porcje. Dwa średnie bataty. Bataty to odmiana słodkich ziemniaków. Dwie, trzy łyżki miodu gryczanego. I tak jak wspomniałam, mogą go Państwo zastąpić innym miodem, jeżeli gryczanego nie mają bądź też nie lubią. Trzy ząbki czosnku, to kolejny składnik. Dwie, trzy łyżki oliwy. sto gramów sera feta. Garść świeżej natki pietruszki i rukoli. Sól i pieprz. Suszony tymianek lub oregano, a opcjonalnie kilka kropelek soku z cytryny lub octu balsamicznego do podania. Powtarzam składniki: dwa średnie bataty, dwie, trzy łyżki miodu gryczanego, trzy ząbki czosnku, dwie, trzy łyżki oliwy, sto gramów sera feta, garść świeżej natki pietruszki i rukoli, sól, pieprz, suszony tymianek lub oregano, a opcjonalnie kilka kropli soku z cytryny lub octu balsamicznego do podania. Rozgrzewamy piekarnik do dwustu stopni, opcja grzania góra-dół. Bataty myjemy, kroimy w półksiężyce lub też grube plastry od centymetra do półtora centymetra grubości. Przekładamy je do miski, dodajemy oliwę, przeciśnięty przez praskę czosnek. Dodajemy trochę soli, pieprzu, szczyptę tymianku i jedną łyżkę miodu gryczanego. Powstaje nam specjalna marynata. Mieszamy ją dokładnie, tak aby bataty równomiernie pokryły się naszą marynatą. Bataty po wymieszaniu w marynacie rozkładamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia i pieczemy dwadzieścia pięć, maksymalnie trzydzieści minut, aż będą miękkie i lekko przypieczone na brzegach. Można w połowie czasu pieczenia obrócić je na drugą stronę. Po upieczeniu bataty przekładamy na talerz lub półmisek. Następnie posypujemy pokruszonym serem feta, polewamy pozostałym miodem gryczanym, czyli jedną, dwiema łyżkami i jeśli lubimy, skrapiamy delikatnie cytryną lub octem balsamicznym dla kontrastu smaków.
Następnie posypujemy posiekaną natką pietruszki i rukolą, a podajemy jako ciepłą przystawkę, dodatek do dania głównego lub też lekką kolację. Nasze bataty można podawać z kaszą jaglaną, z kaszą gryczaną, z ryżem, makaronem albo po prostu do pieczywa. Życzę smacznego. Dzisiejsza propozycja w jadłodajni to pieczone bataty z miodem gryczanym, czosnkiem i fetą.
Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.